Nieraz mówimy o różnych wartościach, ile ma być odpływu tam powiedzmy tego powietrza, wywiewu w łazienkach, w kuchniach i tak dalej, i tak dalej. Skąd to się bierze? Mamy polską normę osiemdziesiąt trzy łamane na B, P N myślnik osiemdziesiąt trzy. To jest norma, która nam mniej więcej charakteryzuje, ile ma być wyciągów z łazienek, z kuchni. To, co nas interesuje w takich domkach, już Wam mówię. W łazience z W C lub bez ma być minimum pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę odpływu. Samo wydzielone W C ma być trzydzieści metrów sześciennych na godzinę. W pomieszczeniach jakichś tam powiedzmy takich bezokiennych ma być wywiew na poziomie piętnastu metrów sześciennych na godzinę. W kuchni, jeżeli mamy powiedzmy kuchenkę jakąś tam gazową, czy jakiś zwykły piecyk czy kozę, mamy mieć wyciąg tego powietrza na poziomie siedemdziesięciu metrów sześciennych na godzinę. Jeżeli jest kuchenka elektryczna, m-, dozwolone jest powiedzmy pięćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę. Co ta norma nam jeszcze mówi? Norma nam mówi nawet o podcięciu drzwi, że drzwi mają być podcięte, jeżeli jest wentylacja mechaniczna, powiedzmy, e, ma być podcięte osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych, czyli jak macie drzwi o długości osiemdziesięciu centymetrów, podcinamy na je na jeden centymetr i mamy podcięcie osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych. Norma nam jeszcze co tu mówi, że w pokojach ma być minimalny nawiew powiedzmy dwadzieścia metrów sześciennych na godzin-, na godzinę, e, lub albo, to znaczy albo lub minimum jedna wymiana powietrza na godzinę. Czyli jeżeli pokój ma dwa metry na cztery, to jest powiedzmy osiem metrów kwadratowych razy powiedzmy trzy, to jest dwadzieścia cztery, e, metry sześcienne, to czyli wymiana musi być mo-, powiedzmy minimum jedna wymiana na godzinę, czyli dwadzieścia cztery metry sześcienne na godzinę. E, to są takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o budownictwo, co nam mówi ta norma, ona nam mówi bardzo dużo. O, jeszcze co nam mówi bardzo ważne, nieraz jak kłócimy się, jak dobrać tam centralę na tych forach i tak dalej, i tak dalej, to jeżeli z obliczeń nam wychodzi centrala powiedzmy dwieście metrów sześciennych na godzinę, to nasza centrala ma być okresowe zwiększenie strumienia objętości powietrza do co najmniej stu dwudziestu metrów sześciennych na godzinę. Do co najmniej. Czyli możemy powiedzmy wziąć o sto dwadzieścia metrów sześciennych Więcej na godzinę. To są takie podstawowe rzeczy, które tutaj Wam omawiam w tej normie. I na podstawie tej normy P N myślnik osiemdziesiąt trzy będę chciał z Wami omówić jeden czy dwa takie bardzo proste projekty tych domków jednorodzinnych. Mam nadzieję, że mi to się uda. E, zaraz zaczniemy je rysować. Chciałem Wam na podstawie przykładu, w podstawie tej polskiej normy, e, powiedzieć, jak to się liczy i jak to się robi. Rozpoczynamy od naszych słynnych łazienek. Tam było minimum pięćdziesiąt. Mamy tu łazienkę. Dajemy jeden anemostat wywiewny. Zakładamy powiedzmy siedemdziesiąt. Zawsze dajemy trochę więcej. W kuchni powiedzmy mamy piecyk. Tam było pięćdziesiąt dla pieca elektrycznego, siedemdziesiąt dla pieca gazowego. Zakładamy, że to jest piec gazowy. Dajemy powiedzmy tutaj wywiew siedemdziesiąt metrów sześciennych na godzinę. Do góry mamy następną łazienkę. Też dajemy siedemdziesiąt metrów sześciennych na godzinę wywiew. Aczkolwiek tu możemy dać po pięćdziesiąt. W samym W C dajemy powiedzmy trzydzieści. Tu mamy pomieszczenie techniczne, więc dajemy oddzielnie, bo tutaj widać, o, jest miejsce na rekuperator, na jakiś piec gazowy, nie wiadomo, czy będzie pompa ciepła, więc to nasze pomieszczenie wyłączamy. Dajemy oddzielny jakiś wywiew, czy szczelinowy pod oknem, czy gdziekolwiek, czy jakiś taki mały kratkę, jakiś nawiewnik wentylacyjny. Tutaj sobie dajemy. Dobrze, mamy podstawowe wywiewy rozwiązane. Jeszcze wywiewy zawsze dajemy w klatkach schodowych, ale nie wiemy ile. No i bardzo często ja proponuję dawać wywiew przy kominku, tutaj gdzie jest nasze ciepło, żeby z powrotem wracało do rekuperatora. Tu mam zaznaczony kominek, więc dajemy wywiew. Na początek nie wiemy ile. Teraz tak, zgodnie z tą normą nawiew minimum dwadzieścia metrów sześciennych yy, i minimum jedna wymiana w pomieszczeniu, tam powiedzmy sypialnym, gdzie mamy drzwi popodcinane, tak jak powiedziałem, osiemdziesiąt centymetrów kwadratowych, więc jeżeli drzwi mają, są osiemdziesiątki, podcinamy je minimum na centymetr. To jest z tej naszej normy, co wynika. Ja tu sobie policzyłem metry nasze e, sześcienne, w tym pomieszczeniu jest dwadzieścia osiem, więc dajemy wywiew, możemy go dać tu przy naszym oknie, zakładamy trzydzieści.
Liczymy, że będzie jedna osoba, jak będzie dwie osoby, dobrze, dajmy czterdzieści. A wkładamy, że będą dwie osoby. Yy, pamiętajcie jeszcze to, co bardzo powiedziałem, do regulacji przepływu używamy przepustnic, które wkładamy w skrzynki nasze rozprężne. Nie regulujemy anemostatami. Zobaczcie. Anemostatem zawsze regulujemy kształt tej strugi. Bardzo ważne. Czy ona ma iść bardziej do góry, czy ma iść niżej i tak dalej, i tak dalej. Przepływ zawsze czymś takim piankowym, przepustnica. One do tego są, są opracowane, są po to wymyślone, że my tutaj jedynie przepływ, tak jak mówię, na przepustnicy ustawiamy sobie czterdzieści, a tu sobie ustawiamy kształt. To w tym naszym, powiedzmy, pomieszczeniu dwa metry, tak jak tu pokazałem, metr osiemdziesiąt nad osobą, co chodzi, co omawiałem w wcześniejszym tam kursie. Powiedzmy dwa metry, promień. O, tak może mi się uda narysować, bo ktoś nieraz na tych forach pisze, że jak się montuje przy oknie, traci się ciepło. Ile się traci ciepła? Zobaczcie, malutki kąt. Niech tu jest powiedzmy z trzystu sześćdziesięciu, niech tu jest czterdzieści stopni. To macie jedną dziewiątą z czterdziestu, to czyli powiedzmy pięć metrów sześciennych. pięć metrów sześciennych na godzinę idzie na podgrzanie tej szyby, powiedzmy, że zmieni się nam temperatura o centymetr, że tu aż takich dużych strat nie ma, a szyba nam wiadomo nigdy nie będzie parować ani nic. To też trzeba wziąć, jak to się ustawia, że nawet jak ustawimy tu metr powiedzmy od tego naszego centrum, to powiedzmy nie idzie nigdy, to idzie powiedzmy jakieś, no nie wiem, jedna trzecia, jedna piąta tego powietrza, które tutaj wydmuchujemy przez ten anemostat. Bardzo ważne. Dobra, tu mamy załatwione tak, wywiew w jednej łazience, wywiew e, mamy załatwiony w kuchni, zgodnie z normą. Dodatkowy wywiew szykujemy przy kominku, żeby dobrać powiedzmy te ciepło. E, mamy łazienkę później do góry, też dajemy wywiew. Tu mamy pralnię, też robimy wywiew. Ale wywiew robimy czerwony. To mamy nasze wywiewy. Tu mamy powiedzmy e, dwa pięćdziesiąt razy, nie mam tu odległości, ale tu też jest dwa pięćdziesiąt, gdzieś około powiedzmy trzy to jest siedem, to jest powiedzmy osiem, siedem, niech będzie, razy trzy to jest dwadzieścia jeden. Zróbmy tu dwie wymiany, bo to powiedzmy pralnia, nie będzie suszarnia. To niech też tu jest ze sześćdziesiąt metrów sześciennych na godzinę.
To jest nawet więcej niż dwie wymiany. Dobra. Teraz zrobimy nasze wywiewy. Najłatwiej w pokojach. Zobaczcie, tu mamy czterdzieści metrów kwadratowych. Dobra. Dajemy jeden anemostat nam czterdzieści metrów. czterdzieści metrów. Tu też mamy trzydzieści dziewięć, dajemy anemostat, minimum jedna wymiana. Dajemy go tu przy oknie. czterdzieści też metrów sześciennych. Chodzi o ten promień. Tu nikt nie będzie odczuwał, tu nie będzie przeszkadzać, bo sobie wyregulujemy. Tu mamy trzydzieści dwa metry. Dobra, dajemy trzydzieści też pięć. Dlaczego też daję tutaj? Bo zobaczcie, tu mamy załamanie tego dachu. To powietrze się nam tu będzie ładnie rozchodzić. Widzicie, tu macie nasze załamanie dachu. I teraz co? Musimy to wszystko policzyć. Tu mamy tak, czterdzieści, osiemdziesiąt, sto piętnaście mamy nawiewu. A sobie tu napiszę sto piętnaście nawiewu mamy do góry, tak? Eee, jak tutaj wygląda? Tu mamy osiemdziesiąt metrów sześciennych. Ja liczę, że tutaj będzie, no ja wiem, pięć osób, więc ustawiamy anemostaty. Proszę bardzo. Jeden tutaj nawiewny. Tu jest bardzo duże okno, może dałbym tutaj drugi. Trzeci. Dałbym tutaj. Według uznania. On może być tu nad tym miejscem, jak jest dobrze wyregulowany, zrobiony, nic się nie powinno dziać. I tu musimy dać minimum osiemdziesiąt metrów sześciennych. Zakładamy, niech będzie równe sto. trzydzieści trzy, trzydzieści trzy, albo mamy tak, trzydzieści pięć, trzydzieści pięć, żeby się lepiej liczyło, trzydzieści pięć. Tu mamy tak, sto pięć plus czterdzieści, mamy sto czterdzieści pięć. sto czterdzieści pięć. sto czterdzieści pięć plus nasze sto piętnaście, to mamy razem dwieście sześćdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt. Tyle nam wyszedł nawiew. Jak wygląda sprawa z naszym wywiewem? siedemdziesiąt, sto czterdzieści, dwieście dziesięć, dwieście siedemdziesiąt plus trzydzieści nam wychodzi tutaj. Jeszcze raz. Tu mamy równe sto siedemdziesiąt na dole.
E, dwieście czterdzieści, trzysta, wyszedł nam trzysta, tu dajmy jeszcze powiedzmy dwadzieścia. To wywiew nam wyszedł trzysta dwadzieścia po całości. trzysta dwadzieścia. Nawiew nam wyszedł dwieście sześćdziesiąt. I teraz co? Zgodnie z polską normą nawiew musi się równać z wywiewem. Zgodnie z wywiewem wyszło nam trzysta dwadzieścia, dawając tutaj z kominka, którego nie musimy mieć w zasadzie. No to by się przydało. No to co gdzieś musimy podnieść? Brakuje nam ile? czterdzieści, sześćdziesiąt. To co robimy? Podnosimy sześćdziesiąt. Jeżeli sześćdziesiąt, możemy dać dwadzieścia więcej na tym anemostacie lub po prostu rozłożyć i dołożyć cztery anemostaty. Lub możemy tutaj, powiedzmy, w niektórych miejscach nam nawiewy pozmniejszać. Według tej normy tu może być pięćdziesiąt, a tu siedemdziesiąt, tu też było troszeczkę przesadziłem. No ale dobrze. Dążmy do tych trzystu dwudziestu. No to dokładajmy tutaj. Brakuje nam dokładnie pięćdziesiąt. Robimy tu sobie czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Nawiew na każdym anemostacie. Brakuje nam dwudziestu. Proszę bardzo, tu robimy czterdzieści, zwiększamy troszeczkę, bo mają być dwie osoby. Nawet może bym dał więcej. Może bym dał nawet czterdzieści pięć. To czyli nam brakuje jeszcze gdzieś dziesięciu. Bo mamy raz, dwa, trzydzieści żeśmy dołożyli, cztery, czterdzieści żeśmy dołożyli, to brakuje nam gdzieś dwudziestu. To możemy albo odjąć od tej łazienki na dole dychę, będzie się nam zgadzać, albo gdzieś możemy dołożyć. To już po prostu kombinujemy, tak żeby się tam nam równało, możemy dołożyć jeden nawiew. Powiedzmy, tu możemy zrobić, o, powiedzmy, na szybcika pięćdziesiąt, chociaż nie ma takiej potrzeby, pięćdziesiąt. To jest projektowanie z polską normą. Czyli mamy spełniony ilość osób. Jeżeli tu siedzi jedna, jest wymagane dwadzieścia, jest minimum jedna wymiana, tu jest trzydzieści dziewięć metrów sześciennych, jedna wymiana, to mamy z nadmiarem, tu tak samo. E, tu było trzydzieści dwa, e, to jedna wymiana jest czterdzieści pięć, to mamy jedną i dwie osoby mamy spełnione.
Tak samo mamy spełnione tutaj. Tu mamy wszystko spełnione. Zobaczcie, jakie to jest proste. I teraz zobaczcie, jeżeli my robimy na kanałach siedemdziesiątkach piątkach, które są najpopularniejsze w Polsce, co robimy? Przez jeden kanał siedemdziesiątkę piątkę przy przepływie powiedzmy tam dwa i pół metra sześciennych, żeby było cicho, można powiedzieć, możemy, yy, dajemy, możemy przepuścić trzydzieści, trzydzieści pięć maksymalnie. No to co dajemy? dwa razy siedemdziesiąt pięć kanał. Tutaj, bo mamy siedemdziesiąt. Tu możemy dać jeden razy siedemdziesiąt pięć kanał. Tu dajemy dwa razy siedemdziesiąt pięć kanał okrągły, pospolicie zwana ta rura wentylacyjna. Tu dajemy też dwa razy siedemdziesiąt pięć. Tu dajemy jeden razy siedemdziesiąt pięć. Wszystko mamy tu opisane. Tu też dajemy dwa razy siedemdziesiąt pięć. Nasz kanał wentylacyjny. Bo mamy trzydzieści pięć na jeden kanał wentylacyjny. Tu wszędzie dajemy dwa razy siedemdziesiąt pięć. dwa razy siedemdziesiąt pięć. dwa razy siedemdziesiąt pięć. dwa razy siedemdziesiąt pięć. Tu też dajemy dwa razy siedemdziesiąt pięć. Nasz kanał dwa razy siedemdziesiąt pięć. Też dajemy nasz kanał. Tu też dajemy dwa razy siedemdziesiąt pięć. To jest projekt wykonany zgodnie z naszą normą. Jakbyśmy policzyli całą kubaturę, to średnia wymiana to będzie gdzieś na poziomie nie jeden, bo jeden mamy w tych pomieszczeniach czystych, minimum, tylko byłaby gdzieś na poziomie, całą kubaturę jakbyśmy policzyli, ona by była gdzieś na poziomie zero przecinek między siedem, tak wychodzi, a osiem, zero, osiem. Średnia wymiana, jak policzymy kubaturę zgodnie z tą naszą polską normą. I powiem Wam szczerze, to się wszystko zgadza. Tylko trzeba pamiętać też o tych rozmieszczeniu anemostatów. Pamiętajcie, do przepływu wykorzystujemy zawsze nasze pianki. Yy, nasze pianki. O, pozasłaniałem Wam tu troszeczkę, yy, widzę. A tym regulujemy strumień. No ale zobaczcie, jest to bardzo proste. Myślę, że każdy to panował. Każdy sobie z tym poradzi. Każdy jest w stanie zaprojektować zgodnie z polską normą. <clears throat> E, taką wentylację w obiekcie takim powiedzmy dwukondygnacyjnym, w takim przeciętnym domku, który ma tam powiedzmy z około, liczę, żeby was nie skłamać, czterdzieści, yy, on ma około jakieś sto trzydzieści metrów kwadratowych. Jaka nam tu wyszła centrala zgodnie z tą naszą polską normą? Zobaczcie, z przepływu wychodzi trzysta dwadzieścia plus sto dwadzieścia z tej naszej polskiej normy, plus sto dwadzieścia wyszła nam czterysta czterdzieści, typoszereg czterysta pięćdziesiąt. To z tej polskiej normy nam wychodzi, bo my mamy możliwość przewietrzenia o sto dwadzieścia metrów sześciennych więcej, to zobaczcie, wychodzi nam centrala czterysta pięćdziesiąt. Czyli tu rzeczywiście bierzemy w takim domku sto trzydzieści metrów kwadratowych tą większą centralę czterysta pięćdziesiąt. Ona w rzeczywistości będzie chodziła dziś na trzydziestu procentach na stu pięćdziesięciu metrach sześciennych. Zakładamy, że w domku jest powiedzmy pięć osób i to by się wszystko zgadzało. Zobaczcie, pięć osób jest potrzebne sto metrów. Mamy ile? dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć, nawet powiedzmy pod siedem osób. Jest tu wszystko tak zrobione, że nawet z tą polską normą, co się robi, co się liczy na te kubatury, jest to tak zrobione, że to zawsze wychodzi, zawsze pasuje.